We say, go, go, you're gonna see us rip into it. Just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we'll do the weekend whip, yeah. Yeah.
Co się właściwie stało? Snakes nas pokonał i odebrał nam moce. Co my teraz zrobimy? Musimy odzyskać moce i pokonać Snakesa. Nie damy rady, ktoś musi nam pomóc. Wiesz już może kto? Wiem, ale niekoniecznie będzie chciał nam pomóc. Wyruszę po niego, a wy znajdźcie kryjówkę Snakesa. Wygląda na to, że znaleźliśmy kryjówkę Snakesa. To co teraz? Racjonalnym wyjściem byłoby poczekać na Lloyda i z nim coś wymyślić. A nad czym tu myśleć? Wbijamy się frontem i spuszczamy temu obślizgłemu wężonowi konkretny łomot. Zapomniałeś, jak Snakes nas z łatwością pokonał i odebrał nam moce? Jeśli nie wymyślimy lepszego planu, to ta akcja skończy się tak samo lub gorzej. Proste, zabierzmy mu jego berło, odzyskajmy moce i pokonajmy go tak szybko jak on nas. To nie takie proste, jako tak potężna osoba na pewno będzie miał swoją straż. Tak jak mówię, poczekajmy na Lloyda. Ech, jak chcesz. Lloyd, co ty tu robisz? Przyszedłem prosić cię o pomoc. Pomoc w czym? Ninjago jest w tarapatach, zagraża mu Snakes. Snakes? A więc powrócił. Tak, co gorsza zdobył zwój zakazanego Spinjitzu, jest teraz zbyt potężny. Pomożesz? Niech pomyślę. Nie. Dlaczego? Wy jesteście obrońcami tej krainy, ja wręcz przeciwnie. Ale bez ciebie sobie nie poradzimy. To już wasz problem, a teraz odejdź.
Jak Lloyd, pomoże nam ktoś? Niestety nie. To co my teraz zrobimy? Musimy poradzić sobie sami. Ale sami nie damy mu rady. A kto miał nam pomóc? Już nieważne. Ej, cicho, widzicie? To Snakes. I zostawił swoje berło. To nasza szansa, zabierzmy mu je. O, ninja, w końcu jesteście. Powstrzymamy cię. Ta? No nie sądzę. Martwię się o ninja.
Na pewno dadzą radę.
Bez pomocy mojego brata marne mają szanse.
Garmadona? Zaraz. To o niego chodziło Lloydowi, gdy mówił, że ktoś będzie musiał im pomóc.
Tak, ale wątpię, by się zgodził. My musimy pomóc ninja. Nia, weź złote bronie z Spinjitzu i zanieś je ninjom. Przydadzą im się.
Macie, chłopaki, przydadzą wam się.
Mogliście mi się poddać, ale na to już za późno.
Nie pozwolę ci skrzywdzić mojego syna. Tato, jednak przyszedłeś. Ja. Poślemy cię tam, skąd przybyłeś, tylko tym razem na dobre.
It's time for training and we're getting started. It's on, you know.
Chodźcie, trzeba to przecież uczcić, nie?
And we wanna see you whipping. Jump up, kick back, whip around and spin.